Bo wiecie, ja mam mało czasu, więc...
Właśnie, bo ty się...
<laughs> Sypię. Ale mniejsza, teraz mam Rento, ma umiejętności, ciekawość, więc stwierdziłam, że ma to potencjał, może zostać kiedyś. Bo wiecie, ja mam mało czasu, więc...
Właśnie, bo ty się...
<laughs> Sypię.
Tak. Te inwokacje, one nie wpływają dobrze raczej na twoje ciało. To jest efekt płonących piasków, czy...
Juhara.
Nie, mój... Tak jak wcześniej już mówiliśmy, mój czas się kończy po prostu. Moje ciało nie jest stworzone do tego, żeby przetrwało długo. Tak z... Nie wiem, z dwadzieścia lat będę miała jeszcze. Ale powoli efekty zaczynają. czterdzieści lat max mój będzie.
No to jest dwa razy tyle, jak teraz w sumie.
Tak, ale zobaczymy, w jakim stanie będę.
Prawda.
Czy będę w stanie wychodzić z pokoju w ogóle, czy się ruszać, czy będę w stanie być w górach. No, zobaczymy.